No oni się po tym wszystkim jakoś tak... O, Pasut, to jest kanał y, dobry.
Co ci się śniło? Wstała i zasnęła. Stara!
Ale drzwi ładne mają.
Co robisz? Moja dziewczyna to ćpun. Ktoś się rozmyślił. Mam wielką głowę, kurwa.
Co?
Nie wiem, kurwa, no.
Minutowy vlog. A, oni kurwa do, do Dubiela. To jest jakiś pstryczek do Dubiela i Lexi.
Bacon Blue.
Ja to samo.
Tak?
Ej, a jak ja bym wrzucił minutowy vlog? Ciekawe, co by się stało.
Naprawdę.
I takie... Ja mówię, i mieć, i mieć do tego tak
Ja lubię tą dziewczynę. Tą. Ja ją lubię. Ja jej kupię kiedyś Michałki.
otwarte
Kupię jej Michałki.
Pompuj, stara!
Byłeś do fryzjera.
Ej, kurwa, ale wam powiem, że jest dobry vlog, bo ja się nie nudzę. Jest szybka, kurwa, zmiana kadru. Jakby ja wiem. Ja wiem, kurwa, co oni robili dzisiaj. Ej, to jest, kurwa, dobry format. To jest, kurwa, naprawdę dobry format. Na przykład vlogi z tygodnia, ale w takiej formie. Bo zobaczcie, oni mi nie muszą, kurwa, widzę, że wstali, nie muszą mówić, hej, kochani, właśnie wstałam, wyspałam się. Nie musi.
Co ci się śniło?
Jest bęc.
Wstała i zasnęła.
Wiem, że robili masaż i tak dalej. Wiem, że teraz gdzieś wychodzą.
Stara! Co robisz?
Wiem, że tutaj właśnie musieli obtrzepać ubrania. Wszystko, kurwa, wiem.
Moja dziewczyna to ćpun.
Że na zakupach byli.
Ktoś się rozmyślił. Mam wielką głowę, kurwa.
Że zabawa śmiesznie. Że później gdzieś jadą, że Pasut był u fryzjera i że później ona się umalowała, że gdzieś mają jakieś wyjście. Wszystko wiem.
Nie
I kurwa, i zobaczcie, jaka jest oszczędność czasu, bo to w minucie się zamknęli, a wiem, że inni influencerzy to by z tego zrobili, Spysiński by zrobił, kurwa, pięciogodzinny film kinowy, wersja reżyserska by była z takiego dnia pełnego wrażeń.
wiem, kurwa, no.
Bacon Blue.
Ja to samo.
Tak?
Naprawdę.
I takie... Ja mówię, i mieć, i mieć do tego tak otwarte.
Mi się podoba ten vlog. Fajny.
One są za małe, są dziecięce.
Fajny, podoba mi się.